Pielgrzymi udający się do Galilei po drodze odwiedzają Cezareę Nadmorską, która w starożytności była stolicą Galilei i Judei. Panuje tutaj wymarzony śródziemnomorski klimat. Cezarea Nadmorska to miasto wzniesione przez Heroda na cześć Cezara Oktawiana Augusta. Znany jest on w historii jako Herod Wielki. Był więc on królem Judei z rzymskiego namaszczenia. Herod był sprawnym władcą i genialnym budowniczym, pomimo tego panicznie obawiał się o utratę władzy. Stąd liczne jego mordy domniemanych konkurentów. Nie oszczędzał nawet swoich najbliższych.
On nie był do końca Żydem, w połowie był tylko Żydem, dlatego ciągle, w ogóle to był genialny budowniczy psychopata. On wiele lat spędził w Rzymie, a tam w Rzymie tak w Moskwie, tam niewielu władców ginęło normalną śmiercią, umierało.
To w 1251 roku król Ludwik IX z wyprawą krzyżową tu przybył, myślał, że uda mu się na nowo tak wskrzesić potęgę państwa krzyżowców, ale nie udało się tego Królestwa Jerozolimskiego. W 1265 roku sułtan Bajbars zniszczył to i upadek Cezarei już na wiele wieków.
Cezarea była wielkim i wspaniałym miastem. Jest ona związana z dziejami wczesnego chrześcijaństwa. To tutaj urzędował Poncjusz Piłat, to tutaj więziony był przez 2 lata apostoł Paweł. Świetność miasta zakończyli w XIII wieku Egipcy Mamelucy. Dzisiaj Cezarea wciąż oczekuje na archeologów. Częściowo odsłonięte ruiny starożytnego miasta stanowią Park Narodowy Cezarei. Nieodsłonięte części starożytnego miasta kryją na pewno jeszcze niejedną sensację historyczną. Hajfa leżąca nad Morzem Śródziemnym to trzecie pod względem ludności miasto Izraela, liczące 260 tysięcy mieszkańców. Usytuowane jest na wybrzeżu oraz na zboczach góry Karmel, która wznosi się prawie na wysokość 550 metrów nad poziomem morza. Ze zbocza góry roztacza się piękna panorama miasta i zatoki.
Karmel to góra proroka Eliasza, który zwalczał bałwochwalczy kult Baala. Posłuchajmy odpowiedni fragment tekstu Pisma Świętego.
Niech nam dadzą dwa młode cielce. Oni niech wybiorą sobie jednego cielca i porąbią go oraz niech go umieszczą na drwach, ale ognia niech nie podkładają. Ja zaś oprawię drugiego cielca oraz umieszczę na drwach i też ognia nie podłożę. Potem wy będziecie wzywać imienia waszego Boga, a następnie ja będę wzywać imienia Pana, aby się okazało, że ten Bóg, który odpowie ogniem, jest naprawdę Bogiem. Cały lud, odpowiadając na to, zawołał: dobry pomysł. A wówczas spadł ogień od Pana i strawił żertwę i drwa oraz kamienie i muł. Eliasz, ten największy z proroków Starego Testamentu, kończy swój żywot. Zostaje na rydwanie ognistym porwany do nieba.
Na zboczu góry Karmel znajduje się klasztor karmelitów bosych i kościół Stella Maris poświęcony Najświętszej Maryi Pannie, Gwieździe Morza. Nad ołtarzem figurka Matki Bolesnej z Dzieciątkiem Jezus, a pod ołtarzem usytuowana jest jaskinia, w której mieszkał Eliasz. Muzułmanie uważają Eliasza za swojego proroka. Ojciec Jan Kanty, leciwy misjonarz karmelitański, służył Panu Bogu w wielu miejscach świata. Barwnie opowiada o swojej służbie. O Polakach ma bardzo budującą opinię.
Od Australii do Ameryki Południowej i wszędzie, a wszyscy jednogłośnie podkreślają, że Polacy najporządniej się potrafią w kościele zachować.
W kopule kościoła jest 8 malowideł przedstawiające Eliasza i słynny wóz ognisty, króla Dawida z harfą oraz inne postacie biblijne. Nazaret to 70-tysięczne miasto w Galilei. To tutaj Archanioł Gabriel zwiastował wielką nowinę Maryi. To tutaj żył i mieszkał święty Józef. To w tej wówczas niewielkiej mieścinie mieszkał i dorastał Jezus Chrystus.
W ogóle największa rzymskokatolicka parafia w Ziemi Świętej znajduje się właśnie tutaj w Nazarecie.
Na wewnętrznej stronie muru okalającego Bazylikę Zwiastowania znajdują się podobizny Matki Bożej z różnych części świata, między innymi z Irlandii, Singapuru, Japonii, Polski, Korei, Hiszpanii. Dzisiejsza 20-tysięczna miejscowość Kefer Kana, leżąca niedaleko Nazaretu, to dawna nazwa Kana Galilejska, w której Pan Jezus dokonał swojego pierwszego cudu, przemieniając wodę w przednie wino.
Pan jest mocą swojego ludu, pieśnią moją jest Pan. Moja tarcza i moja moc, On jest mym Bogiem, nie jestem sam.
Ten fakt upamiętniają dwa kościoły, katolicki i grecki.
W Nim moja siła, nie jestem sam. Pan jest mocą swojego ludu, pieśnią moją jest Pan.
Dzisiaj liczne pary małżeńskie z całego świata odnawiają w tych kościołach swoje przyrzeczenia małżeńskie.
Moja tarcza i moja moc, On jest mym Bogiem, nie jestem sam.
I tak było również z naszą pielgrzymką.
W Nim moja siła, nie jestem sam.
To wszystko, ale zdjęcia, kwiaty. Dzisiaj najważniejsze są oczy tej drugiej osoby. Spójrzcie, ten fakt. Nie pijemy jeszcze. Wino jest dla normalnych. U mnie jest soczek bezalkoholowy dla dzieci. Kochani, nie będę się dużo powtarzał. Ja jeszcze was mało znam, dlatego z serca wam uczciwie i dobrze życzę. To jest bezinteresownie. Prawda, księże Krzysztofie? I żeby na stare lata jest taka pocztówka czy widoczek, jak dwoje dziadek z babcią już ledwo idą, ale się za rączkę trzymają. To jest jeden z najpiękniejszych widoków. I tego wam życzę, jeśli się nawzajem zestarzeli, nawzajem tam przeszli te wrota do nieba i na zawsze byli szczęśliwi. I żeby na stare lata jedno drugiemu było pomocą, a nie na udrękę. Bo przecież to jak w mężu czy w żonie ma się przyjaciela, to i świat jest piękny.
Pan jest mocą swojego ludu, pieśnią moją jest Pan. Moja tarcza i moja moc, On jest mym Bogiem, nie jestem sam. W Nim moja siła, nie jestem sam. Pan jest mocą swojego ludu, pieśnią moją jest Pan. Moja tarcza i moja moc, On jest mym Bogiem, nie jestem sam. W Nim moja siła, nie jestem sam.
Napotkała myśliweczka bardzo szwarnego. Ho, ho, ho. Bardzo szwarnego. Ha, ha, ha. Bardzo szwarnego. Gdzie? Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją.
Jezioro Genezaret ma różne nazwy jak jezioro Tyberiadzkie, jezioro Galilejskie, czasami także Morze Galilejskie. We współczesnym języku hebrajskim jest używana biblijna nazwa Morze Kineret. To właśnie brzegi jeziora i samo jezioro są świadkami wielu scen biblijnych. Wokół jeziora rozlokowanych jest wiele miejsc dobrze znanych z Ewangelii, które nawiedzał Pan Jezus. Jest tutaj Góra Błogosławieństw, Kafarnaum, Betsaida, Magdala i Gadara. Na północnym brzegu jeziora Genezaret znajduje się znaczne wzgórze, na które wskazuje tradycja chrześcijańska jako na miejsce wypowiedzianych przez Jezusa 8 błogosławieństw. To miejsce nazywa się dzisiaj Górą Błogosławieństw. Na szczycie góry wybudowane jest sanktuarium, które zostało zaprojektowane jak i wiele innych świątyń katolickich w Ziemi Świętej przez Antonio Barluzziego. Jest to bryła z 8 witrażami nawiązującymi do wypowiedzianych przez Jezusa błogosławieństw.
Jezus, widząc tłumy, wszedł na górę. A gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył swoje usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie wam urągają i prześladują was, i gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe na was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak bowiem prześladowali proroków, którzy byli przed wami.
Oto słowo Pańskie.
Tyberiada i nasz hotel. Poniżej Magdala. Oto tam Korozain. No zasłoniło drzewo.
Ze szczytu Góry Błogosławieństw prowadzi polna droga do Tabgi, gdzie tradycja chrześcijańska umiejscawia cudowne rozmnożenie chleba przez Pana Jezusa dla rzesz słuchających Go ludzi. Tę uroczą drogę musiał wielokrotnie przemierzać Pan Jezus ze swoimi apostołami. Na brzegu jeziora Genezaret odbyło się wiele wydarzeń ważnych dla Kościoła. Znajdujemy się na miejscu prymatu, gdzie Jezus powierzył świętemu Piotrowi władzę kierowania całym Kościołem, mówiąc: paś baranki moje. Tuż obok tego miejsca znajduje się Mensa Christi, kościół rzymskokatolicki, w którym znajduje się skała, na której Chrystus po swoim zmartwychwstaniu spożył posiłek wraz ze swoimi uczniami. Brama prowadzi do Parku Narodowego Kafarnaum, jak głosi napis miasta Chrystusowego. Ten widok na jezioro Genezaret z Kafarnaum, modląc się do Boga Ojca, podziwiał Jezus wielokrotnie. Dzisiaj Kafarnaum to archeologiczny zabytek, który stanowi centrum Parku Narodowego. W czasach Jezusa było to miasto żywe, liczące 1500 mieszkańców. W Kafarnaum przez pewien czas zamieszkiwał Pan Jezus. Stąd pochodzili apostołowie Piotr, Andrzej, Jakub, Jan i Mateusz. Tutaj w Kafarnaum uzdrowił gorączkującą teściową Piotra i tutaj rzymski setnik poprosił Jezusa o uzdrowienie jego sługi. Tutaj Jezus nauczał w synagodze i tutaj uzdrowił chorego człowieka. Jak sobie odmówić zrobienia pamiątkowego zdjęcia w Kafarnaum przy obleganym pomniku świętego Piotra? Pływanie barką po jeziorze Genezaret to nie tyle atrakcja turystyczna, co przeżycie duchowe. Pływać po jeziorze, na którym tak wiele się działo z woli Jezusa, to niepowtarzalna uczta duchowa. Dudniące kroki na blaszanym pomoście wzmacniają nastrój wyczekiwania na rejs po jeziorze. Armator dobrze jest przygotowany na pielgrzymów z Polski. Właśnie odgrywany jest nasz hymn.
Już na początku rejsu ksiądz Piotr odczytuje właściwy na tę okoliczność fragment Ewangelii.
Pewnego dnia Jezus wsiadł ze swymi uczniami do łodzi i rzekł do nich: przeprawmy się na drugą stronę jeziora. I odbili od brzegu. A gdy płynęli, zasnął. Wtedy spadł gwałtowny wicher na jezioro, tak że fale ich zalewały i byli w niebezpieczeństwie. Przystąpili więc do niego i obudzili go, wołając: Mistrzu, mistrzu, giniemy! On zaś wstał, rozkazał wichrowi i wzburzonej fali. Uspokoiły się i nastała cisza. A do nich rzekł: gdzież jest wasza wiara?
Barka to pieśń ściśle związana z jeziorem Genezaret i powołaniem miejscowych rybaków na apostołów.
Pozostawiam na brzegu, razem
Brzegi jeziora początkowo osłonięte mgłą stają się coraz to bardziej wyraźne.
nowy zacznę dziś łów. Ty potrzebujesz mych dłoni, mego serca, młodego zapałem, mych kropli potu i samotności. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię, swoją barkę.
Podążamy do nadbrzeżnego żydowskiego kibucu, który obsługuje chrześcijańskich pielgrzymów.
Nowy zacznę dziś łów.
Jordan kojarzy się chrześcijanom z chrztem Jezusa. W Yardenit, gdzie Jordan uchodzi z jeziora Genezaret, prawosławni i katolicy odnawiają swój chrzest. Yardenit nie jest właściwym miejscem chrztu Chrystusa. Zawirowania wojenne spowodowały, że dostęp do właściwego miejsca chrztu w Qasar el Jahud jest utrudniony. Prawosławni do odnowienia chrztu ubierają się w białą tunikę, po czym czynią znak Krzyża Świętego i zanurzają się całkowicie w rzece. Tradycja wymaga, aby zanurzyli się w Jordanie trzykrotnie.
Bóg Wszechmogący, Ojciec i Duch Święty. Amen.
Katolicy odnawiają chrzest poprzez pokropienie wodą Jordanu głowy.
Ci błogosławi Matcia Bóg Wszechmogący, Ojciec i Duch Święty. Amen. Ci błogosławi Matcia Bóg Wszechmogący, Ojciec i Duch Święty. Amen. Ci błogosławi Matcia Bóg Wszechmogący, Ojciec i Duch Święty. Amen.
Góra Tabor to samotne wzniesienie w dolinie Izrael w Galilei. Kształt jest specyficzny, zbocza strome, a szczyt długi i płaski. Z góry roztaczają się wspaniałe widoki na rolniczą dolinę Izrael i na pobliski Nazaret. Na szczycie góry znajduje się franciszkański imponujący kościół Przemienienia Pańskiego. Architektem jest znany już Antonio Barluzzi. Według tradycji szczyt góry jest miejscem przemienienia Jezusa i z tego powodu czasami nazywana jest Górą Przemienienia. Apostołowie Piotr, Jakub i Jan ujrzeli tu Jezusa rozmawiającego z Mojżeszem i Eliaszem. Na górze znajduje się też prawosławne sanktuarium.
Syn został nam dany, narodziny, tam jest Eucharystia, ofiara baranka i zmartwychwstanie. Cztery piękne przemiany.
Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i Jana i wyszedł na tę górę, aby się modlić. Gdy się modlił, wygląd jego twarzy się odmienił, a jego odzienie stało się lśniąco białe. A oto dwóch mężów rozmawiało z nim. Byli to Mojżesz i Eliasz. Ukazali się oni w chwale i mówili o jego odejściu, którego miał dokonać w Jerozolimie. Tymczasem Piotr i towarzysze snem byli zmożeni. Gdy się ocknęli, ujrzeli jego chwałę i obydwóch mężów stojących przy nim. Gdy oni odchodzili od niego, Piotr rzekł do Jezusa: Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty, jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co mówi. Gdy jeszcze to mówił, zjawił się obłok i osłonił ich. Zlękli się, gdy tamci weszli w obłok. A z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn wybrany, jego słuchajcie. W chwili, gdy odezwał się ten głos, Jezus znalazł się sam. A oni zachowali milczenie i w owym czasie nikomu nic nie oznajmili o tym, co widzieli.
Kończymy krótki modlitewny pobyt w Galilei, w czasie którego dotknęliśmy i przeżyliśmy tylko okruszynę z bogactwa nauczania Pana naszego Jezusa Chrystusa. Galilea Jezusa Chrystusa. Ziemia Święta. Komentarze ksiądz Piotr Nowicki i ksiądz Krzysztof Grześkowiak. Zdjęcia ksiądz Krzysztof Grześkowiak. Czytała Jolanta Sznajder.